W małym miasteczku na południu Polski, wśród zgiełku lokalnego targu, stała stragań Lucji. Jej stoisko, otoczone kolorowymi owocami i warzywami, było jak mała wyspa w morzu krzyków sprzedawców, którzy zachęcali klientów do zakupu. Lucja, młoda przedsiębiorczyni z zacięciem, zawsze utrzymywała spokój, nawet gdy wokół panował chaos. W głębi duszy czuła, że nie potrzebuje nikogo, by odnieść sukces, przynajmniej tak mówiła sobie, gdy ktoś pytał o jej życie osobiste. To nie brak opcji, to wybór, odpowiedziała kiedyś ciekawemu klientowi, ważąc dojrzałego mango. Mężczyzna tylko się roześmiał i odszedł z torbą pełną owoców. Jednak te słowa wciąż krążyły w jej myślach. Czy to prawda, czy tylko próbowała siebie przekonać? Słońce świeciło mocno, a zapach dojrzałych gujaw i intensywnych pomarańczy unosił się w powietrzu. Lucja była zajęta układaniem świeżo przywiezionych arbuzów, kiedy zauważyła mężczyznę stojącego przed jej stoiskiem. Miał na sobie białą koszulę z rozpiętym kołnierzykiem i dżinsy. Jego ciemne, przenikliwe oczy przyciągnęły jej uwagę. Dzień dobry, powiedział głosem, który brzmiał jednocześnie poważnie i przyjaźnie. Szukam czegoś specjalnego dzisiaj, dodał, unosząc brwi. Tego rodzaju stwierdzenie zazwyczaj zwiastowało nietypowe zamówienie, jak importowane kiwi czy suszone figi, które nigdy nie były w jej ofercie. Nie wyglądał na typowego, niezdecydowanego klienta. Zależy, co uważasz za specjalne, odpowiedziała, przyglądając mu się z góry na dół. Mam tutaj dojrzałe mango, słodkie gruszki, a nawet kwaśne marakuje, jeśli to ci odpowiada. Mężczyzna się zarumienił, a jego uśmiech zaskoczył Lucję. W jego spojrzeniu było coś prowokującego, jakby wiedział dokładnie, czego chciał i tylko się z nią bawił. Lubię intensywne smaki, powiedział, zbliżając się nieco. Coś, co naprawdę warto spróbować. Nagle Lucja poczuła dziwne uczucie. Może to tylko słońce, ale jego ton sprawił, że dwa razy pomyślała, zanim odpowiedziała. Mango to najlepszy wybór na teraz. Chcesz spróbować? Kiwnął głową, a ona wzięła dojrzałe, żółte mango, zręcznie krojąc je na kawałki. Podsunęła mu jeden kawałek, obserwując, jak bierze go do ręki i zbliża do ustęp. Przez chwilę myślała, że może skomentuje w sposób przesadny, by ją zaimponować, ale zamiast tego po prostu delektował się owocem, zamykając na chwilę oczy. Kiedy je otworzył, jego twarz była zupełnie inna. Widać było podziw, a także coś więcej, jakby smakował coś, co wykraczało poza sam owoc. To jest naprawdę dobre, mruknął, ocierając kciukiem kącik ustęp, naprawdę potrafisz wybierać owoce, wiesz, jak zdobyć serca klientów. Lucja uśmiechnęła się.
To nie był pierwszy raz, kiedy klient chwalił jej owoce, ale sposób, w jaki to powiedział, sprawił, że poczuła się doceniona. Lucja z zaskoczeniem spojrzała na mężczyznę, który ponownie pojawił się przy jej straganie. Jego obecność była dla niej zaskoczeniem, ale jednocześnie wywołała w niej nieodpartą ciekawość. Co tym razem chcesz spróbować? Zapytała, starając się zachować swój profesjonalny ton, mimo że serce biło jej szybciej. Myślałem o czymś bardziej egzotycznym. Może jakieś owoce, których nie próbowałem wcześniej. Odpowiedział, jego głos był ciepły i przyjemny, a uśmiech szeroki. Lucja zauważyła, że jego oczy błyszczą, gdy mówił o owocach, jakby były one nie tylko jedzeniem, ale także przygodą. Mam kilka ciekawych propozycji. Co powiesz na pitahaję? Jest słodka i ma niesamowity wygląd, zaproponowała, wskazując na różowe owoce leżące na stole. Brzmi świetnie. Chcę spróbować. Odpowiedział, a jego entuzjazm sprawił, że Lucja poczuła, jak w jej sercu rośnie radość. Zaczęła kroić pitahaję, starannie odsłaniając jej białe wnętrze z czarnymi nasionami. To jest naprawdę wyjątkowy owoc. W smaku przypomina trochę kiwi, ale ma swoją własną nutę, wyjaśniła, podając mu kawałek. Mężczyzna wziął owoc do ręki, a Lucja z ciekawością obserwowała, jak zbliża go do ustęp. Jego wyraz twarzy zmienił się, gdy spróbował. Wow, to jest naprawdę dobre. Nie spodziewałem się, że będzie aż tak smaczne, powiedział, a jego entuzjazm był zaraźliwy. Cieszę się, że ci smakuje. Owoce są moją pasją, więc staram się wybierać tylko najlepsze, odpowiedziała z uśmiechem, czując, jak jego entuzjazm udziela się także jej. A kto cię tego nauczył? Zapytał, nachylając się nieco nad ladą. Jego ton był intymny, jakby rozmawiali w zupełnie innym świecie, z dala od zgiełku rynku. Nikt. Uczyłam się sama, obserwując i zwracając uwagę na szczegóły, odpowiedziała, starając się zachować spokój. Mężczyzna skinął głową, jakby rozważał jej słowa. A ty, Lucjo, lubisz eksperymentować z nowymi rzeczami? Zapytał nagle, a to pytanie zaskoczyło ją. Po pierwsze, znał jej imię, a po drugie, jego pytanie miało w sobie coś więcej niż tylko zwykłą rozmowę. Zależy od sytuacji. Owoce, tak, ale ludzie niekoniecznie, odpowiedziała, czując, jak jej serce bije szybciej. Jego uśmiech stał się szerszy, a w jego oczach pojawił się błysk, który sprawił, że Lucja poczuła się nieco onieśmielona. Rozumiem. Może to tylko kwestia znalezienia odpowiedniej osoby, powiedział, a jego ton był pełen zrozumienia.
Możliwe. Na razie nie znalazłam nikogo interesującego, odparła, krzyżując ramiona, starając się nie zdradzić, jak bardzo ją intrygował. Może to się zmienić, odpowiedział, a jego śmiech był jak muzyka dla jej uszu. Lucja poczuła, jak lekkość wypełnia ją po dłuższym czasie, a myśli o pracy na chwilę zniknęły. Od kiedy zaczęła prowadzić stragań, nauczyła się być praktyczna i zdystansowana. Romantyczne przygody nigdy nie były jej priorytetem. Jej biznes był jej życiem. Ale ten mężczyzna zaczynał burzyć tę równowagę. Mam nadzieję, że wkrótce spróbuję więcej twoich owoców, powiedział, mrugając do niej, zanim wziął torbę z pitahają. Dzięki. Dodał, a Lucja stała tam, obserwując, jak znika w tłumie. Kim był ten człowiek i dlaczego nie mogła przestać o nim myśleć? W ciągu następnych dni wszystko wróciło do normy, przynajmniej próbowała się przekonać. Rynek tętnił życiem, klienci przychodzili i odchodzili, a ona trzymała się swojej rutyny. Ale coś w niej sprawiało, że co chwilę spoglądała w stronę końca ulicy, czekając na jego powrót. To było absurdalne, wiedziała o tym. Był tylko kolejnym klientem, prawda? Trzeciego dnia po ich spotkaniu znów się pojawił. Tym razem miał na sobie szaroskalną koszulę z podwiniętymi rękawami, a jego włosy były lekko potargane, jakby przeszedł ręką przez nie kilka razy. Wyglądał na jeszcze bardziej zrelaksowanego niż za pierwszym razem. Wróciłem, ogłosił z uśmiechem, który rozjaśnił jego twarz. A tym razem chcę spróbować czegoś innego. Co masz na myśli? Zapytała, starając się brzmieć obojętnie, choć w jej sercu narastała ekscytacja. Lucja stała za swoim straganem, czując, jak serce bije jej szybciej, gdy zobaczyła go ponownie. Tym razem miał na sobie szaroskalną koszulę z podwiniętymi rękawami, a jego włosy były lekko potargane, jakby przeszedł ręką przez nie kilka razy. Uśmiech, który rozjaśniał jego twarz, sprawił, że poczuła się nagle lekko i radośnie. Wróciłem, ogłosił, opierając się na ladzie. A tym razem chcę spróbować czegoś innego. Sorprendeme, odpowiedział, a w jego głosie brzmiała nuta zabawy. Lucja wzięła kawałek świeżej ananasa i podała mu. Gdy ich palce się dotknęły, poczuła dreszcz, który sprawił, że cofnęła rękę. On to zauważył, a w jego oczach błysnęła mieszanka ciekawości i rozbawienia. Jest genialny, powiedział, gdy spróbował. Słodki i kwaśny w sam raz. A ty, podobał ci się? Zapytał, wpatrując się w nią intensywnie. Tak, ale wciąż wolę mango, odpowiedziała, starając się zachować spokój.
Nie wiedziała, jak poradzić sobie z tym, co czuła. On był tam z tą łatwą uśmiechem, potrafił nadać nawet najprostszym rzeczom, jak wybór owoców, głębsze znaczenie. Było to irytujące, ale i fascynujące. Więc przyszedłeś tutaj tylko po mango? Zapytała, krzyżując ramiona, starając się przyjąć swobodną postawę, mimo że w środku czuła się poruszona. Niedokładnie, odpowiedział, pochylając się nieco bliżej. Jego ciemne oczy zdawały się błyszczeć w mocnym poranku. Przyszedłem, bo ten stragań mnie intryguje. Intryguje? Powtórzyła, unosząc brwi. Mango to teraz intrygujący owoc. Zaśmiał się, a jego śmiech sprawił, że poczuła, jakby dzielili się jakimś prywatnym żartem, jakby wiedział coś o niej, czego ona sama jeszcze nie dostrzegła. To nie mango, powiedział, obniżając głos. To kto się nim zajmuje? Na chwilę zamarła, wpatrując się w niego, próbując przetworzyć to, co właśnie usłyszała. Kim był ten mężczyzna i dlaczego jego słowa wydawały się tak trafne? Czy zawsze flirtujesz z sprzedawczyniami na targu? Zapytała w końcu, starając się brzmieć sarkastycznie, choć jej głos drżał. Tylko z tymi, które mają osobowość tak słodką jak ich owoce, odpowiedział, mrugając do niej, zanim wziął kolejny kęs ananasa. Lucja pokręciła głową. To było kiepskie, stwierdziła, ale nie mogła powstrzymać uśmiechu, który mimowolnie pojawił się na jej twarzy. Ale sprawiło, że się uśmiechasz, zauważył, wskazując na kącik jej ust, który uniósł się w odpowiedzi na jego prowokację. Postanowiła zmienić temat, zanim stało się jeszcze bardziej oczywiste, jaki wpływ na nią miał. Więc masz imię, czy wolisz pozostać chłopakiem od mango? Wyglądał na zaskoczonego pytaniem, jakby zapomniał, że jeszcze się nie przedstawił. Mateusz, powiedział, wyciągając rękę przez ladę z uśmiechem. Miło cię poznać oficjalnie, Lucjo. Uścisnęła jego dłoń, czując szorstką teksturę jego palców. Przyjemność po mojej stronie, Mateuszu. A teraz, skoro się przedstawiamy, mogę zapytać, co robisz, gdy nie eksperymentujesz z owocami? Mateusz zaśmiał się cicho, opierając się na ladzie, podczas gdy kończył ostatni kawałek ananasa. Jestem fotografem. Spędzam większość czasu, uchwycając momenty, które ludzie zazwyczaj przeoczają. Czy to właśnie przyciągnęło cię tutaj? Zapytała, zaintrygowana. Niedokładnie tutaj, odpowiedział, gestykulując wokół. Ale to miejsce ma coś wyjątkowego. Kolory, atmosfera, wszystko to sprawia, że czuję się zainspirowany. Lucja spojrzała na niego, czując, jak jej serce bije szybciej. W jego oczach dostrzegła coś, co sprawiło, że chciała dowiedzieć się o nim więcej.
Lucja spojrzała na Mateusza, czując, jak jej policzki się rumienią. Ty jesteś częścią tego, odpowiedziała, starając się brzmieć lekko, ale w jej głosie dało się wyczuć drżenie. Szybko odwróciła wzrok, udając, że porządkuje banany na ladzie. Cóż, jeśli chcesz fotografować owoce, zawsze jestem do dyspozycji, pod warunkiem, że kupisz worek po sesji, powiedziała z uśmiechem, a Mateusz wybuchnął śmiechem, który rozbrzmiał w całym targu, przyciągając uwagę kilku klientów. Umowa stoi, odpowiedział, a jego oczy błyszczały z radości. Rozważę to jako zaproszenie. W kolejnych dniach Mateusz stał się stałym gościem na targu. Zawsze pojawiał się z nowym pretekstem lub po prostu wpadł, żeby przywitać się. Każde spotkanie było mieszanką subtelnych prowokacji i głębokich rozmów. Lucja zaczęła dostrzegać, że ma niezwykłą zdolność do kwestionowania jej samej. Zaczęła nieświadomie czekać na jego wizyty, a nawet pragnąć ich. To było dziwne, bo nigdy wcześniej nie pozwalała sobie na taką zależność. Jej biznes był jej życiem, a ona lubiła to, przynajmniej tak myślała. Ale teraz czuła, jak jej serce przyspiesza, gdy widziała Mateusza w tłumie. Pewnego dnia Mateusz pojawił się przed nią z wyrazem twarzy, którego nigdy wcześniej nie widziała, był zdecydowany. Lucjo, powiedział bez ogródek, przerywając jej myśli. Zatrzymała się, trzymając w ręku połówkę arbuza. Co się stało? Zapytała, starając się brzmieć swobodnie, ale jego ton sprawił, że poczuła niepokój. Muszę zebrać odwagę, odparł, biorąc głęboki oddech. Myślę, że tworzę z tobą więź. Nie potrafię tego dobrze wytłumaczyć, ale od pierwszego dnia, kiedy spróbowałem tego mango i zaczęliśmy rozmawiać, przyznam, że na początku to była tylko żartobliwa rozmowa, ale teraz czuję, że to coś więcej. Uśmiechnął się, ale jego oczy były poważne. Nie chodzi tylko o owoce, wiesz? Chodzi o wszystko, o to, jak mnie fascynujesz. Lucja zamarła, wpatrując się w niego, podczas gdy jej ręce drżały lekko wokół arbuza. Wyglądał na pewnego siebie, ale także na szczerze zainteresowanego nią. Jesteś fotografem, a nie poetą, zażartowała, próbując rozładować napięcie, ale jej głos zabrzmiał bardziej chrapliwie, niż zamierzała. Może próbuję uchwycić to, co nie mieści się w kadrze, odpowiedział, robiąc krok w jej stronę. Lucja poczuła, jak jej serce bije szybciej. W rzeczywistości już zaczęła mieć do niego uczucia. Zbliżyła się, a on delikatnie dotknął jej twarzy, jakby bał się, że ucieknie. I wtedy, bez wahania, ich usta się złączyły. Tak, to mogło wydawać się dziwne, że to się dzieje w środku targu. Ale w tym krótkim momencie hałas wokół zniknął.
Zapachy owoców zniknęły, a wszystko, co pozostało, to delikatny dotyk jego warg na jej. To nie był intensywny czy desperacki pocałunek, był łagodny. Stali tam, w miejscu publicznym, ale po raz pierwszy od dłuższego czasu Lucja nie miała ochoty się oddalać. Kiedy w końcu się rozdzielili, Mateusz wpatrywał się jej w oczy, wciąż trzymając jej twarz w dłoniach. Więc twój pocałunek jest słodszy niż mango, powiedział, a w jego głosie brzmiała radość i ulga. Lucja uśmiechnęła się, czując, jak jej serce wypełnia się ciepłem. Słońce powoli zachodziło nad Wrocławiem, malując niebo w odcieniach pomarańczowych i różowych. Lucja, sprzedawczyni owoców na lokalnym targu, kończyła ostatnie porządki przy swoim stoisku. W powietrzu unosił się zapach świeżych owoców, a wokół słychać było gwar rozmów i śmiechów. Była to jej ulubiona pora dnia, kiedy wszystko wydawało się spokojniejsze, a ludzie zaczynali się rozchodzić do domów. Mateusz, jej nowy znajomy, pojawił się jak zwykle, z uśmiechem, który rozświetlał jego twarz. Powinnaś już iść, Lucjo, powiedział, wskazując na ciemniejące niebo. Targ się kończy. Nie wyjdę bez ciebie, odpowiedziała, czując, jak serce jej przyspiesza. W jej oczach błyszczała mieszanka humoru i czułości. Poza tym nie próbowałeś jeszcze najlepszych owoców, dodała, z lekkim uśmiechem. Mateusz zbliżył się, a ich spojrzenia się spotkały. Zawsze jest coś nowego do odkrycia, powiedział, a ta fraza zawisła w powietrzu, niosąc ze sobą wiele niewypowiedzianych znaczeń. Lucja poczuła, jak jej serce bije szybciej, ale tym razem nie odwróciła wzroku. Zdecydowała się na krok naprzód. Chcesz dzisiaj przyjść na kolację do mnie? Zapytała, a w jej głosie brzmiała pewność. Pewnie. To będzie świetne, odpowiedział Mateusz, zaskoczony, ale i podekscytowany. Pokażesz mi coś specjalnego. Po zamknięciu stoiska, Lucja wróciła do swojego mieszkania, gdzie przygotowała swoją ulubioną lasagne, przepis, który przekazywała jej babcia. Kiedy Mateusz spróbował dania, jego oczy rozświetliły się z zachwytu. To pyszne. Nie wiedziałem, że masz takie umiejętności kulinarne, powiedział, a Lucja poczuła, jak ciepło rozlewa się po jej sercu. Po kolacji, siedząc przy stole, dzielili się nie tylko słowami, ale także momentami pełnymi znaczenia. Ich rozmowy były głębokie, a śmiech naturalny. Lucja czuła, że z każdym słowem, które wymieniali, budowali coś wyjątkowego. Kiedy wieczór zbliżał się ku końcowi, Mateusz spojrzał jej głęboko w oczy. Jego wyraz twarzy był poważny, ale pełen czułości. Jesteś naprawdę najpiękniejszym owocem, jakiego kiedykolwiek spotkałem, powiedział z delikatnym uśmiechem. Jestem pewien, że chcę cię poznać jeszcze lepiej.
Lucja zaśmiała się cicho, czując, jak jej serce przepełnia radość. Może miłość nie jest taka skomplikowana, jak myślałam. Może chodzi tylko o znalezienie kogoś, kto naprawdę rozumie, co masz do zaoferowania, odpowiedziała, a ich spojrzenia znów się spotkały. W ciągu następnych dni ich relacja rozwijała się. Byli ostrożni, jakby uczyli się tańca, w którym każdy krok był ważny. Mateusz miał niezwykłą zdolność do rozjaśniania jej dni. Lucja czuła, że w końcu może się odprężyć w towarzystwie kogoś, kto ją rozumie. Ale w sercu nosiła coś, co chciała mu ujawnić, część siebie, którą nie dzieliła z nikim innym. Wiedziała, że Mateusz zasługuje na to, by poznać jej prawdziwe oblicze. Pewnego wieczoru, gdy słońce znikało za horyzontem, Lucja postanowiła, że nadszedł